Dzień dobry Państwu. No i tak ta symbioza między zbrojnikami, krewetkami i tymi piękniczkami nadobnymi trwa. Teraz tutaj jest cały spód, całe dno zruszone przez te płetwy glonojadów. No ale między innymi też się przedostają drobinki spirulinki do wody, gdzie piękniczki nadobne sobie z tego zjadają z powietrza. Tutaj mamy krewetunię. Też sobie korzystają z sytuacji, z tych drobinek w wodzie sobie wyjadają to, co się nadaje do jedzenia. To, co najlepsze.